Cześć, dzisiaj zgodnie z Waszymi propozycjami i prośbami w komentarzach będzie konfigurator i odtworzę Wam konfigurację Dacia Dokker, którą zakupiłem jakiś czas temu.
Jesteśmy na stronie Daci. Tak wygląda Dokker w wersji podstawowej za 38 tysięcy złotych. Cena niezła i dosyć sporo tych samochodów w Polsce wyjeżdża właśnie w takiej opcji. Nie ma tutaj nic kompletnie i to jest tak jak w przypadku samochodów w wersji podstawowej w latach 90., że na nic absolutnie nie możecie liczyć. Oczywiście czasy się trochę zmieniły, bo Unia nakazała, żeby każdy nowy samochód na terenie Unii Europejskiej miał dzienne, miał dwie poduszki, ABS i ESP. I to tutaj też się znajduje, ale na nic więcej nie liczcie. Popatrzcie, że tutaj są nawet korbki, a wszystkie zamki są absolutnie ręczne, manualne. No, takie samochody, no i nawet kołpaków nie ma. Takie samochody zdarzają się właśnie w takich budżetowych markach. Jeżeli chcemy mieć lepszą wersję, musimy dopłacić. Ile? No, względnie niedużo w porównaniu zwłaszcza do samochodów klasy premium. Tutaj, jeżeli decydujemy się na odmianę Laureate, dopłacamy 10 tysięcy złotych. Dużo i niedużo, ale tak naprawdę ta specyfikacja, inaczej ta wersja wyposażeniowa zmienia już dużo, zarówno w wyglądzie wewnętrznym, jak i zewnętrznym. Pojawia się elektryka, pojawiają się malowane zderzaki, tutaj jakieś listwy boczne, w środku jest radio, więc i klimatyzacja, więc wydaje mi się, że to nie jest dużo. No mówię Wam o 10 tysiącach złotych, tyle że musimy też pamiętać o tym, że tutaj także zmienia się silnik. Nie, nie zmienia się silnik. Czyli 10 tysięcy złotych to jest jedynie kwestia tego, że mamy dołożone drzwi, to, że mamy <laughs> kołpaki, że mamy większe koła, radio i ono jest chyba nawet już z Bluetoothem w tej odmianie, inna tapicerka zdaje się, komputer pokładowy, światła przeciwmgielne. No dużo i niedużo, no tak jak Wam mówiłem. Przechodzimy dalej, bo oczywiście nie jest to samochód, którego nie można jeszcze doposażyć. Tutaj można oczywiście zdecydować się na nawigację tę, którą ja kupowałem za 950 zł. Na przykład w BMW lepsza nawigacja kosztuje 10 tysięcy złotych i mówię to Wam absolutnie serio. A nie pamiętam ile w Volkswagenie, ale chyba z 6 albo 8 tysięcy złotych kosztuje tego typu ekran dotykowy, który znajduje się w środkowym panelu. To co ważne, to tutaj mamy już zintegrowaną obsługę po Bluetoothie zarówno muzyki, jak i telefonu i działa to nawet nie najgorzej. Do tego oczywiście dorzuciłem jeszcze przednie fotele podgrzewane 550 zł, podłokietnik za 350, siatka oddzielająca bagaż za 500, system wspomagania tyłem, czyli najzwyczajniej w świecie 3 czujniki na tylnym zderzaku. To jest właśnie też oszczędność, że znajdują się jedynie 3.
A regulator prędkości, który jest zarówno tempomatem, jak i ogranicznikiem prędkości za 650, prawdziwa okazja. Felgi aluminiowe za 1000 zł i to jest najdroższa opcja ze wszystkich tutaj, które są dostępne. No i tym sposobem mamy praktycznie full wersję. Dorzucam jeszcze relingi i koło zapasowe. No i w tym sposobem samochód przeszedł taką oto metamorfozę. Z zewnątrz wygląda nie najgorzej, wewnątrz oczywiście jest to, czego można się spodziewać po samochodzie za te pieniądze. Wszystko jest twarde, widać, że to są materiały raczej kiepskiej jakości, ale do pragmatycznego użytku myślę, że w 100% to wystarczy. I tak jak właśnie wielokrotnie dyskutowaliśmy na ten temat, lepszy taki nowy, niż za te pieniądze kupić moim zdaniem używkę. Tym bardziej, jeżeli nie wydaje się za to gotówki, tylko bierze się to w leasingu czy w najmie długoterminowym, a sam ten samochód ma zarabiać po prostu na siebie. No, przechodzimy do następnego kroku. W nim bodajże jest symulacja finansowania, ale dosyć poważne tutaj jest przeoczenie, ponieważ nie znajduje się symulacja dla leasingu czy też najmu długoterminowego i w przypadku takiego kredytu dla przedsiębiorców moim zdaniem będzie drożej. 10% wpłaty własnej, 48 miesięcy okres eksploatacji i 1206 zł. A z tego co widzę, to to jest raczej już kwota brutto i to jest no, dużo więcej niż ja płacę. Ale też z drugiej strony mamy dosyć wysokie oprocentowanie, 5%, znaczy wysokie i niewysokie. Jakbyśmy chcieli pójść do zwykłego banku, a nie do RCI, które jest związane z Renault, to zapłacilibyśmy tutaj, no podejrzewam, że w okolicach 10% w przypadku takiego zwykłego kredytu samochodowego. Przechodzimy do następnego kroku, w którym mamy podsumowanie właśnie tej konfiguracji i wydaje się ona z tej perspektywy raczej bogata, tym bardziej jeżeli chodzi o samochód właśnie tego typu. Tutaj jest nawet start-stop, który wiele osób przeklina, ale to są już wymogi takie stricte środowiskowe, mi się wydaje. Czego tutaj brakuje? No, ciężko ocenić. Być może brakuje mocy, bo to jest 100 koni, ale niestety w odmianie Laureate nie możemy zdecydować się na silnik turbo doładowany. On jest idealny do gazowania. Dlaczego go nie zagazowałem? To jest temat na zupełnie inny film. Tryb eko, czujnik ciśnienia w oponach nawet jest. Komputer pokładowy, wspomaganie kierownicy jest to hydrauliczne. Moim zdaniem takie trochę nieprecyzyjne, ten samochód trochę pływa, ale to już jest szczegół. Oczywiście przy wyższych prędkościach. Wszystko jest, co do takiego samochodu może być potrzebne. I to, co mnie najbardziej zaskoczyło, to jest system kontroli trakcji z Hill Assist, więc Jeżeli stoimy samochodem pod górkę i chcemy ruszać, to hamulce przytrzymują auto, dopóki na koła nie zostanie przekazana odpowiednia ilość mocy. To jest takie zabezpieczenie, żeby się fura nie staczała. Znaczy, jeżeli ktoś umie jeździć, to jest jemu to niepotrzebne, ale podkreślam tylko fakt, że nawet taka rzecz tutaj jest, a przypomnę, że mam samochód za 52 600. Oczywiście no, to nie jest film po to, żeby kogokolwiek przekonać do tego, że to jest dobry wybór dla niego, bo jeżeli ktoś nie użytkuje samochodów w firmie, albo ktoś nie ma specjalnych jakichś wymagań transportowych i nie potrzebuje takiego samochodu, to oczywiście serdecznie mu odradzam, no bo to nie jest osobówka w takim sensie po prostu mentalnym. I no jest to samochód głównie stworzony albo dla biznesu, albo dla dużych rodzin, które zabierają jeszcze 5 rowerów, 2 psy i potrzebują sporo miejsca na to, żeby wyjechać właśnie nad morze. To tyle na dzisiaj. Dzięki bardzo. Przeglądam Wasze komentarze i Wasze sugestie co do kolejnych samochodów, które będziemy razem konfigurować.